Dla Was, chłopcy, wycieczka Nordic Walking. Wspaniałe, nieprawdaż? Up, every day is a in my life Specjalnie dla Was, chłopcy, zaśpiewa teraz Michał Bajer. Nie chcę więcej, Twoje serce do życia wystarczy. Moje srdce, co zagrzewa do walki o każdy dzień. Domy, metropolia! Jeżeli nie chcesz otwierać swojej kobiecie drzwi, kup takie. I bądź prawdziwym sarmatą! Bądź prawdziwym z armatą. A to wszystko znajdziesz na stacjach przerw. To, że chłopacy są naprawdę wspaniali to czasami ranią serca dziewcząt a oto jeden przykład O nie moje życie nie ma sensu wy chłopacy Jakbyście mnie utrzymywali to nie byłabym tak zarabiać Kobiety mdleją na wasz widok. Ale pamiętajcie też, że za krzywdzenie dziewczyn możecie trafić tutaj. Dum, dum, dum. wywiad co sądzicie na temat miejscowych chłopaków? są w porządku ale o. mogliby być lepsi, w Poznaniu są lepsi, może? w Poznaniu? chociaż my mamy chłopaków z Gniezna, więc jak się ich pozna, tak. to to ich o, o, o. jak się ich pozna, y, bliżej nie głębiej nie, w ogóle <śmiech> <śmiech> nie, wszystko jest dobrze <laughs> e, no to dziękujemy za wywiad No. super było, nara, super było nara gra dla was, Roland! Roland! Dziękujemy, proszę pomachać do kamery. Pozdrawiam mamę. Dobra, Pozdrawiam. dzięki, super. A teraz spytajmy o zdanie maksa. No niestety zostawię to bez komentarza. Nawet w sklepach na dzień chłopca robią specjalne okazje. Kobiety są z Wenus, a mężczyźni są z Marsa, a my jesteśmy na Jowiszu. A tutaj też odbywa się dzień chłopca. Jowisz. Magicz. Jeżeli chcecie zabrać swoją dziewczynę na spacer wieczorny w świetle księżyca, zróbcie tak. Mocno dmucha, mówi iż cię zaraz. Podwiezie do chaty, bo jest zimno. Kiedy jest dobra, pilka, jest też mokra twoja. Głowa, bo był szerpejszały. A więc, chłopaku, zejdź na dół, zejdź na dół. Poczekam z siadem same się nie wniosły. Mm -hmm. Najwspanialsze życzenia dla naszych chłopców składam ja i wszyscy. A tak w ogóle to. jak Lumbago i Wombat. Big papa! <noise> Call mi big papa! Call me, Call me big papa! <noise> I takim akcentem... Robimy no. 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 film na dwie chłopca i potrzebujemy życzeń, więc poczekaj. do całej szkoły. Ja mojego chłopaka <noise> Kondycyjny trening. Mi big mama! Kobiety są z Wenus, a mężczyźni są z Marsa. E, kobiety? Do. A teraz spytajmy o zdanie Maxa. Co, jeszcze mam coś powiedzieć? No, mam to pokazać. Już? No to jeszcze raz. No no poczekaj. Dobra, poczekaj. Raz. No nie, tutaj też. Wszędzie ludzie. Nie wierzgon. Siema. Cześć. Możesz kleić komarmatę do obrazka? Z armatą. No, dobra. To raz, napiszesz? dwa, trzy. Boj prawdziwy z armatą. Evan calm. Everybody say you want a ticket to me right. Come all the Larry Hills singing now, bye now. But tell Cały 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 co cały nie rób, miłość swojego życia, jak widać, nie przyjechała. O to samolot miłości. cały go dostać w prezencie. No cały <noise> cały Rozciąganie. No dawaj to, co miałeś powiedzieć. Jeżeli chcecie zabrać swoją dziewczynę, to ją zabierzcie Zdejmę! Wojna na rękę. Jeżeli no ten chcecie. No. Tej, ty, piesę! No dalej, ej, Stefanie, no na no serio. Już nie mamy czasu. Skip you do No, Emilia. E Emilia. Emilia. <coughs> Zimno. Kiedy jest yes, dobra pinga, jesteś mądra twoja. Głowa. Bo był. Co? No. no, nie, to nie to. Prosenka o kościele i się ją w niedzielę! <noise> Pan, że ostatnio leciało coś, ale, ale ci pięknie grasz, Emilia! <noise> Co to za krzewy? To to za krzywa morta. To to za krzywa. To Lumbago! Wszystkiego najlepszego, chłopcy, jesteście wspaniali, a tak naprawdę macie ryegluba! Lumbago, lumbago, bomba, bomba. KOSMOSY Pokaż, na co ciebie stać? Mam pieniądze! Tak naprawdę chłopcy to wszystkiego najlepszego z okazji Waszego święta. A tak na serio to <noise> <Maciery>, jak już <noise> nie, to nie wyjdzie. <noise> jak Lumbago i bomba? Lumbago! Lumbago! Lumbago, Lumbago Lumbago i wombat Bomba, bomba, bomba. <noise> Lubisz to co bombat! Gram kąpie webowa Lumba go. Ale <laughs> pięć na apeceta. Jestem w płynie. Ten się koła koło wrotu. Elektrownia wodna. WULKAN explosion. Bo ja mam tem. To przedstawiamy wam. Uh, uh, uh. A ja ja z kompanerów specjalnie dla was chłopcy wycieczka nordy no ale znaczy nie chcę I, i takim, takim akcentem, akcentem kończymy, kończymy ten film, film.